System Vectra został opracowany jako pomoc zarówno dla lekarza, jak i dla pacjenta. Pacjentowi pomaga podjąć decyzję dotyczącą operacji estetycznej, operacji plastycznej. Mamy tutaj różne procedury, które możemy symulować za pomocą tego systemu. Na przykład procedury chirurgii estetycznej w zakresie twarzy, szczególnie nosa, operacje w zakresie powiększania, redukcji, podnoszenia piersi, operacje dotyczące kształtu sylwetki. Te wszystkie procedury możemy symulować za pomocą systemu Vectra. Wykonuje on serię zdjęć, które przetwarza w obraz trójwymiarowy. Dzięki temu pacjent na swoim zdjęciu przetworzonym do formatu trójwymiarowego może zobaczyć przybliżony efekt operacji estetycznej. Z kolei jeśli chodzi o pomoc dla chirurga, to system umożliwia dosyć dokładne wykonanie krytycznych pomiarów, które są niezbędne przy zabiegach estetycznych i na podstawie tych pomiarów lepszy i bardziej dokładny dobór techniki operacyjnej, dobór rodzaju i wielkości implantów w zależności od wymiarów pacjenta. Konsultacja polega na zrobieniu zdjęcia lub serii zdjęć za pomocą systemu. Następnie te zdjęcia, ponieważ są to zdjęcia fotometryczne, umożliwiają zdjęcie wymiarów, co ma na przykład dosyć istotny efekt w przypadku zabiegu powiększania piersi. Również w przypadku na przykład zabiegu korekcji nosa możemy sobie zmierzyć proporcje i zmierzyć określone elementy nosa, twarzy i dobrać odpowiednią technikę zabiegu. W przypadku powiększenia piersi możemy zatem za pomocą tego systemu dokładnie wymierzyć wszystkie interesujące nas punkty i na podstawie tego dobrać właściwy implant do pacjentki. Trzeba pamiętać o tym, że o rozmiarze i rodzaju implantu decyduje budowa pacjentki. Bierzemy tutaj pod uwagę przede wszystkim wymiary klatki piersiowej, czyli u pacjentki wysokiej, z szeroką klatką Implanty będą odpowiednio i proporcjonalnie większe niż u pacjentek niższych, drobniejszych, szczuplejszych. Również nie bez znaczenia jest to, czy pacjentka była w ciąży, czy karmiła dzieci, w jakim stanie jest jej biust. Mam na myśli tutaj stan gruczołu piersiowego, ilość tego gruczołu, również to, czy piersi są na przykład opadające, czy pacjentka ma więcej czy mniej tego gruczołu. Te czynniki decydują o tym, jakiej objętości implant, ale również przede wszystkim jakiej szerokości, wysokości i rodzaj implantu będziemy stosować w danym zabiegu. Implanty anatomiczne i okrągłe mają troszeczkę inną budowę. Implant anatomiczny ma bardziej spłaszczony górny biegun i przypomina kształtem tak jakby łezkę. Natomiast implant okrągły ma maksymalną grubość czy też wyniosłość w centralnym punkcie i ma okrągłą podstawę. Implanty anatomiczne natomiast mogą mieć dodatkowo różne kształty, mogą mieć na przykład szerszą podstawę niż wysokość, mogą mieć różne szerokości, różne wysokości i możemy wtedy taki implant bardziej precyzyjnie dobrać do wymiarów klatki piersiowej i do rozmiarów gruczołu piersiowego wyjściowo pacjentki. Implanty anatomiczne dobrze się sprawdzają u pacjentek z małym biustem, bez dużego opadania, również tam, gdzie musimy niejako tą pierś wytworzyć, tam, gdzie jest mała ilość tkanki mięśnia piersiowego, tkanki gruczołowej, wtedy dzięki tej budowie pierś jest bardziej naturalna, mniej wypełniona w górnym biegunie. Więc można generalnie powiedzieć, że za pomocą implantów anatomicznych osiągamy bardziej proporcjonalne i naturalne efekty niż przy implantach okrągłych. Aczkolwiek u niektórych pacjentek, u których na przykład jest dobrze rozwinięty gruczoł piersiowy, a brakuje im trochę objętości, często stosujemy implanty okrągłe i również za pomocą tych implantów odpowiednio dobranych możemy osiągać bardzo naturalne efekty. Najczęstszym błędem, z którym ja się spotykam, jest to, że implanty są dobrane za duże w stosunku do budowy ciała pacjentki. Często jest tak, że pacjentki w trakcie konsultacji wymuszają na nas niejako zastosowanie jak największego implantu. Jeżeli implant będzie za duży, będzie nieprawidłowo wypełniał tą wytworzoną kieszeń pod gruczołem czy pod gruczołem mięśniem piersiowym, wtedy będzie nadmiernie ściskany i to może doprowadzić do deformacji implantu. Również może to doprowadzić do późniejszych powikłań i problemów z implantem, jego nadmiernej wyczuwalności, jego pomarszczenia powierzchni widzianego w USG, czy nawet wyczuwalnego przez pacjentkę po zabiegu. Źle dobrane implanty mogą powodować konsekwencje. Część tych konsekwencji może być widoczna od razu po zabiegu, a część ujawniać się dopiero po dłuższym czasie. Jeżeli implant jest za duży, z czym mamy najczęściej do czynienia, może to doprowadzić do jego nadmiernego ściśnięcia w loży, w jego położeniu na klatce piersiowej i może to prowadzić do na przykład nadmiernego pomarszczenia powierzchni implantu, co może doprowadzić do jego większej wyczuwalności. I również taki implant, który wywiera za duży nacisk na otaczające tkanki, będzie powodował jakby większy zanik z ucisku, czyli może być szybciej wyczuwalny i bardziej wyczuwalny po krótszym czasie od zabiegu. Dlatego że te tkanki, które otaczają implant, będą stawały się podatne, będą się rozciągać, ulegać zanikowi, więc po pewnym czasie taki duży implant będzie bardzo wyczuwalny już w takim dotyku pod tkankami. Dodatkowo implant, który będzie za duży w stosunku do możliwości klatki piersiowej, rozmiaru klatki piersiowej i tkanek pacjentki, może powodować nienaturalny wygląd piersi, może powodować po prostu ich deformację. Dlatego warto w momencie podejmowania ostatecznej decyzji o takich czy innych implantach, które proponuje lekarz, wziąć pod uwagę jego sugestie i rekomendacje, dlatego że on, wykonując dziesiątki, setki, czasem tysiące takich zabiegów, jest w stanie przewidzieć konsekwencje zastosowania takiego czy innego rodzaju i takiego czy innego rozmiaru implantu.